Panie Arku, pierwsza połowa udana ze względu takich, że wygrali, wygraliście dwa zero, druga połowa niestety trzy dwa dla Korony. To rozkojarzenie jakoś wpłynęło chyba na, na te początkowe minuty drugiej połowy?
W sensie rozkojarzenie, bo nie rozumiem tego pytania.
Bliżej panu do Legii czy do Bełchatowa?
Z mojej strony ja w każdym meczu daję wszystko i chyba w dzisiejszym spotkaniu to potwierdziłem. Eee, ciężko się gra, jak się dostaje dwa samobóje. Eee, a to są spekulacje prasy, czy ja jestem jakby poza, poza, poza tym i się nie zastanawiam. Eee, ja z całego serca i z całych sił w każdym treningu daję się wszystko, a co się wydarzy, to, to tak na dobrą sprawę to jest poza mną. Ja, ja czytam prasę i, i, i tylko z tej prasy mogę się dowiedzieć, bo, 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 bo tak na dobrą sprawę no, to się dzieje poza mną.
No tak, ale w Legii Warszawa pracują dwaj pana przyjaciele, można tak powiedzieć o braciach Żewłakow. I teraz pytanie jest takie, bo już spekuluje się o tym i to dosyć głośno, i tak jak pan powiedział w prasie, że jednak pan do tej Legii odejdzie. Tylko kwestia tego, za jakie pieniądze. Pan, rozumiem, nic o tym przynajmniej na razie nie wie.
Nie, absolutnie nie. To są moi dobrzy znajomi, można powiedzieć, jak bracia, ale, ale jeżeli e, no, pracują w, w klubie, no to szanujmy się, no, jesteśmy profesjonalistami i tutaj e, ktoś kogoś nie bierze, dlatego że lubi, czy jest kogoś przy, przyjacielem. Tutaj trzeba potwierdzać umiejętności, a miłe, że, że Legia się ze mną zainteresowała, ale, ale tak jak powiedziałem wcześniej, no to, to te negocjacje, to wszystko to jest poza mną. E, ja się koncentruję na tym, co jest, czyli na G K S-ie i, i dalej robię swoją pracę, a co wyjdzie, to czas pokaże.
Czyli rozumiem, że tym razem kibice nie muszą się obawiać, że Michał Żewłakow zamiast tym razem wyciągnąć ciuchy z garderoby pana przy najbliższej wizycie, to wyciągnie pana do Legii.
Może śmiało, bo garderoby przyjechać do mnie z Warszawy nie jest daleko, sto sześćdziesiąt kilometrów, także a tak poważnie koncentruję się na, na G K S-ie, na tym, co mam i, i, i przygotowuję się z G K S-em do, do, do sezonu. Tak jak mówię, to, to jest poza mną i, i, i tak na dobrą sprawę e, można by powiedzieć, że czekam, e, czekam, czy coś się wyjaśni, czy nie, ale, ale na dzień dzisiejszy jestem w G K S-ie.
Na koniec tylko pytanie jeszcze o długość pana kontraktu, bo y, on trwa do czerwca czy do y, czerwca, ale przyszłego roku?
E, półtora sezonu, czyli e, pół roku do czerwca teraz i, i kolejny rok. E, e, to jest z możliwością przedłużenia, tak jeżeli e, utrzymamy się w lidze, to automatycznie zostaje przedłużony, czyli półtora roku.